Room for you and
O kurde! O! Dobra ludzie, witajcie w ostatnim odcinku już Resident Evil. Musiałem przewinąć ten poczwórny dach, strasznie tę windę, ponieważ tam jak nagrywałem, zaczynało się nagle ładować, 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 a bez nagrywania okej, wszystko szło, więc no nie mogę wam tego pokazać, ale tam tak nic nie było ciekawe, tylko jak Ada tam walczyła z tym Simmonsem, trzeba było się spinać.
Let's do something about it.
Takie nudne to. No teraz Simmons dalej żyje oczywiście, jak nie było. Dalej przemieniony jest. Teraz już naprawdę jest ostatni odcinek Residenta. Ole mu jaja. No ty grubi grubasie. Czemu ja uników nie robię w ogóle? O, jest. Ale on mutuje, ja pierniczę. Zżerałem go. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Muszę amunicję oszczędzać, bo...
That's what we thought last time.
No, też jak myśleliśmy właśnie. Więc sorry jeszcze raz za ten moment tam z tym, no ale no nic nie poradzę, no kurczę. Coś nie chce mi się nagrać tamto. Ja raz tak mam z grami. <clears throat> Ale to chyba jakieś tam 10 minut, 5 minut gry wam zleciało, więc...
We've got to get to that helicopter.
And the sooner the better.
Tu jest więcej bicie się niż tam. Nagrywam dźwięk, nagrywam, bo już się przestraszyłem, że nie nagrywam i mówię czasem do mikrofonu. Już tak mam też nieraz, to już teraz patrzę. Ale czekajcie, czekajcie, bo to jest krzywaśnie. Ja idę i nawet nie patrzę. Bo tu się ammo wszystko przyda teraz. Dobra.
Dawaj, idź tam.
Up you go.
Idziemy na górę. Wow! I na platformę.
I'm all right.
Patrzcie, co się z nim stało w ogóle teraz.
Get me out of here.
Coś wleciało mi, kurde. Coś mi tu wleciało. Pieprzona mucha się zrobiła z niego.
Okay. Whatever you're doing, it's working.
I've got your back.
Ta, osłaniasz mnie. Już to widzę. Dobrze. On nie lubi boczka. Znaczy ja się położę może.
Elena, what's going on?
Hold on! I'll take care of it!
Wow! Mówię, że coś rzuca na mnie. Jakieś odchody jego. Nie chcę amunicji tracić, kurde. Tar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 a. Parararararararara. Ta kaskader jest cholerny. Wszędzie skacze. Olej te zombiaki, kurde. One i tak wszędzie wejdą.
This is bad. We gotta get to the helicopter.
<clears throat> No, musimy. Ale jak musimy jeszcze powstrzymać tego frajera. Bo nas nie puści. A rezydenci są naprawdę upierdliwi. Dobra, teraz mogę powiedzieć, że to już jest finalna bitwa z nim. <clears throat> Kurde, pieprzona mucha. Ale zmutował.
All right, we need to ground this asshole. As long as he's airborne, we're not going anywhere in that chopper.
I'll be damned if I'm gonna let him stop us.
Niech on tego złapie. Bo on musi teraz łapać ludzie tych właśnie, co mają wbite przez tabletki i buprom wziąć na głowę. Musimy właśnie... Musi tych brać.
Watch out!
No bierz go.
He's trying to protect his head!
Can't get a clean shot.
Ha, boli! Boli, boli, panie. Od nóża mu trzeba niszczyć. O, właśnie takich ma brać. Bo on będzie chciał regenerować się. A to właśnie gorzej go. Nie regeneruje, tylko uszkadza bardziej.
Don't let him
Appreciate it!
If he absorbs that, he'd be in for a shock.
Aha! To lubię wbijać w nich. O, dobrze, wziął następnego. Bum! Kabum, maleńka. Haha, nóżki bolą, nie? Tam jest ten. Dawaj zombiaka jakiegoś. Dobra, ammo, koniec. Magnuma weźmiemy teraz.
Now! Aim for his head!
Dobrze. Dobrze, w oko weźmie sobie, bije. Idiota. I kabum! O cholera. Tak, panie. Giń. Dotrzyj na lądowisko. Lecę, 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 panie, lecę.
Head for the chopper. This floor isn't stable.
Dobra, spieprzamy stąd.
Nic już nie biorę. Jest helikopter! I oczywiście najlepsze co może być. RPG. RPG będzie na zakończenie serii tej właśnie Residenta na razie. Znaczy serii. Seria nie zakończyła się, ona jest na razie ukończona w pierwszym rozdziale. <clears throat> Ja już sam właśnie, jak mówiłem, przejść jedynkę i dopiero następną kampanię przejść w szóstce. Stary, wkurzasz mnie już. Nemesis tak nie był upierdliwy jak ty. Ginżesz wreszcie, panie! Stary, upierdliwy jesteś. I co ludzie, to animacja końcowa. Się rozpada ładnie chłopak. I to mnie zawsze dziwiło, że na takie coś on zginął. Ale tyle razy pociąg walą, czy wszystko to nie zginął. Umbrella. Parasol zniszczył. Pokoloruję parasol.
That's for my sister.
Oh yeah.
Come on. Let's get to the chopper.
Koniec z tym brutalem. Cholerny upierdliwy frajer. Dobra ludzie, zmywamy się stąd.
All right, let's get out of here.
Szerpega trzymam w dłoni, ale... Dobra. Idę.
Is that Ada's?
To mnie zawsze bawiło. <laughs> Niewiarygodne. Co to może być? Magia.
Leon, this is...
Evidence that proves Simmons' guilt.
Which means it will prove your innocence.
Our innocence.
I don't need it.
Helena.
Good news, Leon. We found a way to defeat the virus.
Copy that. We're on our way back. See you soon. Let's go.
Tak, prawdopodobnie siódemka Residenta będzie już ostatnią. No tak, to już się skończyło na trójce, ale to ciągną dalej widocznie. Jeszcze Kod Weronika był bardzo fajny Resident. Bardzo też super był. On mi się podobał. Ojej. <clears throat> Okej. Ludzie, to co? Ach, kurczę, działa. To było chyba na tyle z Residenta. Mogę zakończyć Residenta serię już. I tak jak mówiłem, jak przejdzie Residenta 1, znowu wrócimy do szóstki i przyjdziemy sobie kampanię teraz Chrisa. Później przejdzie dwójkę Resident, przyjdziemy sobie kampanię Millera, czy Jake'a Millera. I jak przejdzie Resident Nemesis, przejdziemy sobie ostatni już rozdział w szóste w AD. Dobra ludzie, to by było na tyle, dzięki za uwagę. Na razie nie oceniam gry, bo jeszcze nie przeszliśmy do końca, ja mówię, że są 3 rozdziały, więc na razie serię uważam taką jakby zakończoną, ale on do niej wrócę. I jeszcze po tych napisach dostaniecie takim, nie wiem, czy można przyspieszyć. No nie można przyspieszyć, to już nie dostaniecie tego filmiku, ponieważ na końcu jest tam, że do siostry, ja wam wytłumaczę, że do siostry tam idzie tam na grób i tam, że ją uniewinniają, tą Helenę. <clears throat> Dobra, to było na tyle, dzięki za uwagę ludzie i do zobaczenia już w nowych seriach, ponieważ wszystkie serie mamy już zakończone, więc na Facebooku i w ogóle na kanale będzie informacje co, jak nowe serie będą, więc trzymajcie się i do następnego razu, hej!